Witam dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego. Kilka porad hodowlanych. Dzwonią do mnie różni hodowcy z zapytaniami o porady. W ostatnim czasie najczęściej są to sprawy związane ze zdrowotnością gołębi. Otóż najlepszą receptą to jest hodowanie gołębi ekologicznie. To znaczy jak najmniejsza ingerencja środkami farmakologicznymi, czyli antybiotyków nie stosujemy. Jedynie po wyraźnym zaleceniu lekarza weterynarii. Na bieżąco podajemy czystą wodę w wysuszonym pojniku. Od czasu do czasu zakupujemy nowy pojnik, by ciągle było czyste środowisko. Również karma ze źródła badanego biologicznie, czyli z uznanej firmy na rynku. Kupujemy gotowe mieszanki. Teraz, gdy już zaczynamy treningi lotów gołębi młodych, już karmimy karmą Dieta Plus dla wdowców. Gołębie już są o dobrej muskulaturze. W tej chwili należy tylko utrzymywać właściwą wagę. Obloty rano i wieczorem na zawołanie karmienie. W grytowniku świeży gryt oraz mieszanka mineralna. Dwa razy w tygodniu podajemy do wody witaminy. Rozpoczynamy również wywózki pięć, dziesięć, piętnaście kilometrów i wielokrotność do stu kilometrów. Można to stosować z kierunku przyszłych lotów, jak również, tak jak ja to robię, z różnych kierunków. Dbałość o zdrowie, czyli przy każdym wejściu do gołębnika taksowanie wzrokiem stada hodowlanego. Jednostki wyróżniające się słabym samopoczuciem należy natychmiast dawać do izolatki, gdzie przebywają kwarantannę. Rzecz w tym, by nie dopuścić do infekcji. Loty gołębi dorosłych mają się już ku ukończeniu. Najdłuższe dystanse przed nami. Tak więc gołąb uczestniczący w locie powyżej pięciuset kilometrów, mówię tu o maratonach siedemset, osiemset i również wielu sympatyków leci kilometraż około tysiąca. Gołąb powinien mieć minimum dwa tygodnie odpoczynku, by nabrał rezerw, by móc pokonać z sukcesem ten dystans.
Mój Karol przygotowany do lotu z Le Havre odbył około dziesięciu lotów, jedną pięćsetkę, sześćsetkę, osiemset pięćdziesiąt i teraz dwa tygodnie odpoczynku, by zmierzyć się z najdłuższym lotem sezonu powyżej tysiąca kilometrów. Zapraszam do oglądania moich wideoklipów z poradami, również zakupów prezentów dla najbliższych, parki lub dwie, gołębi Flora Vervoorta lub wyżymaczy gołębi na wszystkie dystanse. Pozdrawiam, Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.